Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Gospa w Krainie. No dziś przyjechał, maszyna na testy przyjechała, talerzówka Unii, tak zwana Unia. To jest Unia, talerzówka Cud X L, na kołach ciągana z tyłu ciągnika. Znaczy, ten, temu się nic nie stało, tylko tyle, że się, się z tego wyhaczyło i poleciała. Tu na razie jeszcze nie mam rozładowane balotów, ale je ustawiam. No, no ale co. A że się nic nie stało, ważne, że, ważne, że wszystko jest. To jedziemy przetestować tą talerzówkę. Ale tu nie tylko to dostałem. Mówili, że dostanę jeszcze jedną, ale się rozmyślili. Jednak tego nie dostanę. Od Kvernelanda dostanę więcej na... Na przetestowanie, na przetestowanie dostanę póki talerzówkę. Talerzówka jest, ta jest większa od tego, tego, tamtej. Tamta mam, tamta ma mieć trzy metry. I jeszcze, a to będzie od innej firmy, nie pamiętam. Ale tam ta firma współpracuje z, no też tam jeden, no po prostu jedna osoba tym, jeden, jedna osoba z tym ma. Z, z Kvernelandem i z tą firmą i dostanę siewnik. O. I tak ona działa. Zobaczymy, jak ona tu, tu robi. No, no świetnie. No, testy wziąłem. No, testy wziąłem. No to trzeba przetestować. A tylko na jeden dzień, czyli na dzisiaj. Czasami, czasami do niego nie, nie założyć G P S-a. Do tego do H-fara. Może nowego ciągnika już założę. Zobaczę. H sobie daje radę. I fajnie. O, dość. Ale ta talerzówka bardziej wystawała sprawę na bardziej takich tych długich, bardziej długich kawałkach, bo tu z-, zanim tym się zawrócisz czy coś, to trochę potrwa.
No ale co? Dostałem na testy, to trzeba przetestować talerzówkę. Znaczy z nią idzie fajnie, ale to zawracanie trochę ciężkie jest. No ale co? Się dostało, to się dostało. Oj. No ale co? Się dostało, to trzeba przetestować. Jestem ciekawa, jaka waga, jaką wagę ona ma. Aż zawsze się przy, można przekonać. Sąsiad będzie na mnie zły. Takie, że po jego łące. Ale co? Wiecie, trudno. Ale to... Już ładnie idzie ta talerzówka. No to jeszcze ładnie idzie, ale tu góry ciężko się zawraca. No po życie to ładnie idzie. Ale to... Dobra, lecimy. Ale to... Ładnie idzie ta talerzówka, ale... Będę miał porównanie ta Unii, a Kverneland'a. Zobaczymy. A dla Kverneland'a będzie mniejsza, bo no trzy metry ma, a tu ma chyba, nie wiem, trzy i pół? Nie wiem, ile oni tam mają. Przydaje, że trzy i pół? Nie, dobra, nie będę ten sprawdzał. Ale chyba trzy i pół będzie miała. Albo trzy metry ma? Nie wiem. Nie, tu nie ma nic. Tu też nic nie ma.
Nie ma. Nie ma. Piłę wyciągnąłem. Boże, można. A, to cwaniaki. To jest tabliczka z nowa, to dali i te światła. Trudno. Nie zobaczę, ile ma. Ale to się da. No ale co? No, testy to. Czekaj, jestem ciekawy, jak pójdzie ten siewnik z tym. Czy nie, czy on będzie się dźwigał w ogóle z jakąś maszyną. Czas, ja się boję, że czasami będzie z pługiem będzie się dźwigał. Boję, że on z pługiem się dźwignie. Dlatego potem obciążnik, ale... Ale to zawsze. No i dobrze idzie. No. No i fajne, ale... Zobaczymy, która będzie lepsza. Ale ja w tym roku chyba tu trawę zasieję, a tą łąkę, co ja tam mam, to ją skoszę, ją zatalerzuję. Te dam od razu wa wapno. A tu, a tu zrobię z tego łąkę. Ej, dobra. Ja sobie przetnę to, bo będę się bawił. Będę się bawił z tą talerzówką, kurde.
No dość. No ale ten idzie dość. No mam ten róg trochę taki, tak cicho siedziałem, się trochę skupiłem na tym. Ale to zawsze. No to talerzówko do... Po prostu to jest, ale już się wszedł. Ale nie, to, to, to pole takie trochę dzikie jest, bo widzicie, to taki... Ten róg tu jest to. No ale co? No zrobię ten poprzeczniak.
No, no się idzie. O. Dobra. Dobra. Jedziemy. Dobra. Ostatni ten. Ostatni przejazd. I będę... Wiesz. No przedostatni, bo jeszcze jeden poprzeczniak muszę, muszę zrobić. O. Dobra. Ostatni przejazd i będę kończył. To jest dość taki duży sprzęt. No, ale was na spokojnie daje radę. Czy jak sobie da radę z tamtymi maszynami. Tylko jeden minus, ona, ona się nie składa. Tylko to jest jej jeden minus. Ona się nie składa, ta maszyna.
Że ona tu się... No ale co? Nic nie zrobię. No to... No to według mnie dość dobrze robi. Ale muszę przetestować jeszcze tamtą, jak mi przyślą. No to ten. Ale kończył. Na razie i cześć!